Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
No, już jestem w trasie. Jest jakaś ósma godzina. Zobaczyć tylko, który ten most, taki co tutaj słynny w tym miejscowości jest. I jechać dalej. No, ewentualnie coś zjeść. I, i później na Chorwację. Do Chorwacji mam jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów. Dzisiaj może po, do, powinien dojechać do Chorwacji. Ja tak na chwilę, na szybko, bo bateria już jest słaba, zaraz się włączy. Dojechałem do tego mostu, byłem na nim, ale już nie chciałem nagrywać. Chciałem to z daleka trochę zobaczyć. Nagrać to, żeby było widać z daleka. Ładnie tutaj, tak stare budownictwo. Tak to tu wygląda. Jeszcze. I ten do późna, nie? Tak tylko na krótko. Pada deszcz cały czas. Flagę zgubiłem. Nie zapowiada się, że będzie słonecznie dzisiaj. A raczej będzie padało. To źle, bo ładuję solarem. Wszystkie moje urządzenia są solarem ładowane. Ja nie wiem, jak długo tak samo będzie kamerka działała. Trudno wszystko. Tylko kikut został. Nie wiem, kiedy wiało strasznie bardzo. I zjeżdżałem. Musiałem to oderwać się. No trudno. Trzeba jechać dalej. Pa- pada znowu. Podobne tereny. Co jakiś, co jakiś czas przestaje padać. Troszkę pada. Później zaraz znowu mocno pada.
O, dojechałem już do Chorwacji. Nie nagrywałem wcześniej, bo padało. Bardzo padało, burza była. Miałem wyczerpane wszystko. Kamerkę miałem wyczerpaną, telefon miałem wyczerpany, wszystko wyczerpane miałem. Bo padało. A solar mi wszystko ładuje. Teraz to muszę trochę podładować jeszcze. I jechać dalej, gdzieś tak nad morze, nad, nad morze gdzieś podjadę. I tam się zatrzymam. Jak znajdę dobre miejsce, to zatrzymam się trochę na dłużej. Jak może jeden dzień, na, na jutro do wieczora podładować coś, wybrać ciuchy i dalej jechać. O, znalazłem fajną miejscówkę do spania. Koło wody. O, tutaj jakieś stanowiska wędkarzy są. Z wędkami. O, a tam coś śmigają łodzią. O, tego jest pełno. And down. No, a teraz trzeba składać. Jest rano. Nie wiem, która godzina jest, bo mi telefon już wysiadł. W nocy była burza, padało bardzo, ale namiot sprawił się i nie, nie zmokłem wcale. Pomimo tej burzy. I to ostra była burza. Jest pewnie gdzieś koło na siódma może, siódma, ósma godzina. Nie wiem do końca, bo zegarka nie mam. O, tak to tu wygląda. Trzeba się zabrać.
I jechać dalej nad morze. I tak jak znajdę coś, jakieś dobre miejsce, to zostanę trochę dłużej. Chciałem wysuszyć te ciuchy, co wyprałem, ale niestety padało. No, ruszyłem dalej. Jak widać, w Chorwacji też tego jest tych stoisk dużo pobocznych. Z owocami, z miodami, trunkami. O, wszystkiego tu jest. Cały rząd tego był. Dojechałem do jakiegoś miasteczka, Gotin. Chyba zajadę na centrum zobaczyć, jak tam wygląda. Chwilę tam się zatrzymam.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
No i już prawie dojechałem do morza. Jak widać z daleka. Taka zatoka jeszcze, ale morze.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
No, dojeżdżam już do miejscowości. Wieś, Rendak. No i tu trzeba będzie zrobić już przerwę. Jakieś dwie godziny. Po przerwie dłuższej jadę dalej. Trochę naładowałem se powerbank, to telefon. Jadę dalej. Jak widać, będzie możliwe, że padało.
To lepiej będę musiał poszukać jak najszybciej tego miejsca do spania już. Się rozgląda, rozglądać za tym. Może jakiś camping plac. Zobaczę jeszcze, tam co ciekawego znajdę. Jak na razie to będę jechał i szukał. Ogólnie trochę drożej tutaj jest niż w Bośni. Ale ładnie też jest. No i oczywiście podjazdy też są. Znalazłem camping plac za osiemdziesiąt kunów. Tak to wygląda. No oczywiście bez prądu. Prąd już ekstra płaci, trzeba płacić. I do dwunastej się muszę jutro wynieść, bo jak nie, to będę następ-, następny dzień liczony. Tam są tu ciuchy. Już plus jest. To teraz musi wyschnąć do dwunastej to musi to wyschnąć wszystko. Chyba dzisiaj już na tyle. O, tutaj się jeszcze ładuje powerbank. Laty też są. To do jutra.